Wchodzę sobie na beat.
Jeszcze pomadkę pan sobie życzy.
Jak Ric Flair. Przez te bębny czuję się jak milioner.
Pracujemy, to pracujemy. Mało.
Nie, ja liczę na to, że będzie jeszcze mróz, kurwa, i pojadę na narty. Czekam. Raz środki strony, jak nowego hajra. Tu chodzi o tą frajdę, to frajdę mam, up smoke, shit is hot, jak trzeba.
Tylko może nawet pantenol, jak przy fedrowaniu marynarz.
Ładne.
Ładne, nie?
No, a od razu nie.
Ja mogę być chamskim dzikiem?
Chamskim dzikiem? Dobrze.
Na wszystko.
Nie, ja chcę być Elonem Muskiem w ciele, kurwa, Sylwestra Stallone. Ja nie wiem, czemu wymyśliłem, że Sylwester Stallone to coś fajnego, kurwa, nie. No zbieraj się. Internet za darmo.
Pożegnam. Buziaczki. Trzymaj się, perełko.
Koniec perełka, jestem dzikiem.
Zmiany, zmiany, burdel jak w zepsutym kalejdoskopie. Obawy mój umysł jak putny piesłan.
Hejka.
Dziękuję Bogu, którego nie ma, że mogę ulżyć w pieśniach. Nie lubię się żarzyć, ale czasem mnie to przerasta. Plany rozmyte jak zamki na piasku. Możesz budować fundament twardy jak kastrol. Są takie rzeczy.